Tyle nuda. Ma zraniony przestaw. Może pobawimy się go co? Zabawkami? Na przykład porzucamy do morza, kto rzuci najdalej. Super pomysł! Nie można! Tylko przyjeżdżam! taka... każdą udało się. Patrzcie, jakie piękne morze! Tak, piękne, ale bardzo zaśmiecone. E tam przesadzasz! Gdzie jest Bianka? Co się z nią stało? Popłyniemy ją poszukać. Uratujmy ją! Kapitanie, widzę ją! Podajcie ratowniczy! Tak jest, kapitanie! Bardziej w prawo! Bardziej w dół! Przygotowaliśmy ją. Tak jest, kapitanie. Bianka, nic ci się nie stało? Nie widać. Nie jestem Bianką. Jestem złotą rybką i spełnię wasze trzy życzenia. Chcemy, Chcemy mieć nową łódź. Proszę. Ale piękna łajba. W końcu nie jest dziurowa. Jaka ona jest piękna. Kapitanie, Uderzyliśmy ukrzeźli? w mule. Rybko, czy nam pomożesz? Oczywiście. Dziękuję. Ale co to w morzu zostało? To są Wasze zabawki, czyli śmieci, które wrzuciliście do morza, dla jakiejś zabawy. Złota rybko, czy możesz nie posprzątać te śmieci? Tak, ale tylko z waszą pomocą. Tak, dobrze!